Siemanko widzowie i dzisiaj sobie gramy w Fortnite. Jakby co, mam nowe skiny, nie za dużo, ale troszkę. Na przykład płomień, Nike, tutaj jest, chwila, tak wygląda. Mam jeszcze złotkę i futrzaka. W futrzaku jeszcze był taki gość i taka dziewczyna. No i niedawno kupiłem, parę dni temu, chyba sobie kupiłem futrzaka. No i zagrajmy sobie w Fortnite. Battle Royale, ok. No to soluwa. Ok. Gramy. Kupiłem sobie jeszcze taką emotkę. Taką. No i już. Mamy tutaj trochę malunków. No dobra, wchodzimy. Zobaczymy, gdzie lecimy. Okej.
I'm unorthodox in the mud.
Dobra.
Hey, when you gon' switch the flow?
Dobra, idziemy. Chwila. O. No dobra, to powiem wam tak, że chyba bym poleciał. No nie wiem. Dobra, chyba bym na Duma poleciał. Nara mi stąd. Dobra, mam nadzieję, że na Duma mało kto poleci i że ja go pokonam. Dobra.
Właśnie, nowy jest halloweenowy autobus. No i właśnie chciałem powiedzieć, że mamy mega dużo miejscówek halloweenowych. Na przykład tutaj teraz jest złowieszcze z ziemię. Były chyba szkarłatne coś tam. Nie wiem, coś było. Dziedziniec Duma? Dobra. O, ktoś już kogoś zabił. Dobra, chyba prawie nikt nie leci. Zabieramy pierwszą skrzynkę. U, od razu taka pompa. O, dobra. Dobra. A nie, chyba ktoś jest. Ale wątpię, że ktoś dobry. Bo coś słyszę, że mam takie wrażenie, że chyba on poleciał gdzieś tam. O, dobra. Nowy przedmiot z Fortnite. To mi się już bardzo podoba. O, dobra. No to lecimy po kolejną skrzynkę. Powiem, że ona tak działa. I jak się chce, to ona można ją tak jeździć. Ale lepiej nie, bo jeszcze Doom usłyszy i będzie mnie walić. A my tego nie chcemy. Tak było. Okej, chyba... O, tu ma lepszy celownik. A, ten ma nawet lepszy. Okej. Chyba będę już go walić. Mam takie wrażenie, żeby... O, już.
O, jeszcze jedna piła. Jak fajnie. Ty ten pistolet nawala jak nie wiem co. Ej, dobra. Coś on mnie też nawala. Dobra, szybko się pójdę uleczyć. Dobra. Dam radę. On ma mega mało życia. Dobra, daliśmy radę. To było łatwe akurat. Dobra. Może zamiast... Nie, dobra. Wszystko mi się podoba, tylko się na szybko uleczę. Ty dobra, burza mnie już goni. Szybko. Jak będę ją tutaj widzieć, to od razu... Ja cię kręcę! Jak ja się wystraszyłem. Myślałem, że z drugiej strony pójdziesz. Nie! No halo, no nie no. Widzę auto. Dobra, za chwilę się uleczę. Dobra. Powiem wam, że już mi trochę lepiej idzie, ale wątpię, że wygram pierwsze miejsce, a więc... Ale przynajmniej chcę przejść do... Chwila. Przynajmniej chcę przejść do top 20. Choć dużo razy też wygrywałem pierwsze miejsce, ale postaram się przynajmniej... Oh my god! Jakiś typ chyba chciał mnie zabić i podjechał do mnie. A właśnie, jeszcze tam był Billy na swoim rowerku. Chwileczkę, gdzie ta kapsuła? No gdzie ona? Czego ty ode mnie chcesz? Czego ty ode mnie chcesz?
Dobra, nie, chyba pójdę stąd. Albo po prostu wjadę mu w boksa. Ja tak słyszę, że ktoś mnie jeszcze wali. Oprócz tego typa. Gdzie ten typ? Ej, no gdzie on? Kto mnie jeszcze wali? A, tutaj gdzieś lata. Dobra, oni mają oboje dobre rzeczy, ja polecę stąd. Oh my god! Nara, bambole. I dobra, czy ja gram właśnie na dwójki? Mam takie pytanko. Oh my god, on jeszcze mnie trafił. Ej, a dobra, nieważne, ale chciałem wam po prostu tam pokazać, bo wiem, że chyba by wam było tam ciekawie, ale chciałem wam pokazać, bo tam jakby był, tam jakby był taki, nie wiem, czy wam spoilerować, może chcecie wiedzieć, ale dobra, niech powiem. Tam, gdzie właśnie byłem, w jednym z domków jest taka, jest taki telewizor, a w środku niego tamtego Billy pokazuje, tą lalkę Billy. To wtedy, o nie, to boty, oni mnie będą walić. Co to było? To gracz? Co ja? Gracz na mnie właśnie spadł? A dobra, tu też gracze są. Dobra, nieważne. O nie. Te typy jeszcze mnie prześladują. Ale dobra. Postaram się gdzieś skryć. No ile was tu jest? Oni wszędzie są. Dobra, postaram się tu uleczyć w najbliższej. Dobra, to tam jest w telewizorze jakby ten Billy. I jak tam nacisnąć, przytrzymać, to wtedy tam będzie boss Billy. <clears throat> On jest łatwy chyba do pokonania. Nie próbowałem, <clears throat> bo mega dużo graczy często tam leci.
Dlatego warto spróbować i z niego chyba u kogoś widziałem, że Scar epicki wypadł. Ale mówię, że nie wiem, czy to prawda, bo u innych nie wypadał, a więc w końcu to nie wiem. Ja bym chciał jakichś Bambi. Co tam było? Co tam było? Chyba coś mitycznego. Chyba po prostu mi się wydawało, że było chyba słońce. Co to jest? Chyba impuls. Czekaj. Tak, impuls. Impuls, dobra. Dobra, lecimy. O nie, ja lecę wprost na ten głupi medalion. Ty, ktoś pokonał medalion. Dobra, przez medalion czy nie, ale ja lecę tam ich pokonywać. Ty! Mi się wydaje, czy po prostu jakieś żarty typ robi. Czy on tam od dawna leży? Czy oni się oboje pokonali? Ja myślę, że tam jest jakaś pułapka. Tak myślę. Ty, ale nikt chyba tam nie idzie. Abym miał metalowe ściany, bo jakby typ by był w bunkrze, bym go zabunkrował. A, okej. Na stówę tu jest typ. Nie? Dobra, otwieram i idę po medalion. A gdzie jest wtedy medalion niby? O, miotła. Nie wiem za co. Za pistolet. Dobra. Tak. Szybko, Avenger, bo już tam na stówę jakiś typ idzie. Po mój medalion. Gdzie on jest? O, tu, dobra. Tylko medalion, nawet pompy nie ma. Dziwne. Dobra, nieważne.
Czyli mam dwa medaliony, co już mi się trochę podoba. Chwila. Okej. Dobra. Tam jest ten skanujący. Nie wiem, czy do niego ma iść, czy nie. Dobra, się odważę. Mi się wydaje, czy on ma... Tak, Ironmana ma. Chamski jakiś jest. O! Dzięki za taki prezent, że ty spadłeś sobie. Dobra, nie, dobra. On ma działko. Kurczę. Dobra, przynajmniej top 11. Dobra. Stawiajcie łapki w górę. Subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to było wszystko. Pa!